Są takie czasami, są, są, są takie sytuacje, które, które nas bardziej denerwują i nas bardziej wytrącają z równowagi i co jeszcze nas wytrąca z równowagi, to to, że tylko nas to wytrąciło, a inni jakby nie reagują. Na przykład, na przykład powiedzmy, nie wiem, jest impreza firmowa w restauracji i jest bardzo głośno i nam brakuje czasami aż chwili, żeby, żeby trochę odtajać, bo czujemy się tak bardzo przestymulowani, a widzimy, że wszyscy się dookoła świetnie bawią i nikomu nie przeszkadza, że jest taki hałas, takie natężenie, nie wiem, zapachów, dźwięków, więc to, to są takie sytuacje, które wywołują stres i, i też takie poczucie wyobcowania i, i, i inności, że jejku, coś jest ze mną nie tak.
Mhm.